Cześć, witajcie, z tej strony Wacha, przed wami kolejny odcinek ze Skyrima i myślę, że powoli zaczniemy sobie misję z Gildii Złodziei. Ja nigdy nie przechodziłem tej gildii chyba w żadnym Elder Scrolls, więc myślę, że byłoby to dla mnie dość ciekawe, mam nadzieję, że wam również się spodoba. No i mamy tutaj na początek misję o nazwie Biznesowe Podejście. Zanim jeszcze zaczniemy, no to mam dla was taką małą informację. Być może część z was o tym wie, ale troszeczkę pomyliłem się w publikacji filmów i tam w jakiś dzień, chyba w niedzielę, no to jest w sumie nieważne, no w jakiś tam dzień wyskoczyły dwa filmy ze Skyrima, w ogóle takie, wiecie, bez miniaturek, bez tytułów, bez opisu. Po prostu opublikowały się nie w tym momencie, co trzeba, nie były jeszcze gotowe. No i ja te filmy wtedy, wiecie, schowałem sobie tam do prywatnych i niestety, gdy dałem je z powrotem na publiczne, no to one już nie pojawiły się w waszych subskrypcjach. Tak więc linki do tych filmów macie w opisie, gdzieś tam w komentarzach również mogę to umieścić. Z tego co widziałem, to trochę osób obejrzało już te filmy, bo one tam były, wiecie, gdzieś tak dostępne przez, nie wiem, może 5 minut, coś w tym stylu, tam wpadło trochę łapek. Złodziej. Pierwszy raz widzę takie coś w ogóle.
To załatwia sprawę. Witaj w Pękninie.
No dobra. No więc, tak jak po prostu przed chwilą wspominałem, jeśli chcecie zobaczyć te poprzednie odcinki, to w opisie znajdziecie link do nich. To są dwa odcinki, chyba 116 i 117 i w nich tam sobie robiliśmy misję z Wichrowego Tronu o tym takim, no, misję z Wichrowego Tronu, o pewnym zabójstwie, no. Zobaczycie, o co tam chodzi. Dobra, no ale wróćmy już sobie do biznesowego podejścia. Tą misję już tam jakoś zaczynaliśmy, nie pamiętam czemu, ale widzę, że już ją tutaj trochę zaczęliśmy. No i mamy opis. Gdy udało mi się wreszcie trafić do wyszczerbionej bani, Brynjolf wyznaczył mi kolejne zadanie. Okazuje się, że trzej przedsiębiorcy z Pękniny sprawiają mu kłopoty, a ja mam ich przekonać o szkodliwości takiego postępowania. Mam pomówić z Brynjolfem o tych ludziach na wypadek, gdyby okazali się równie uparci, jak to przewiduję. No i dobra, mamy odebrać dług od Helgi, Bersiego, Miodowej Ręgi oraz od Kirawy czy tam Kerawy.
Wyglądasz na kogoś, kto nie pogardziłby
Tutaj mamy pierwszy wskaźnik. Tutaj jest jakaś karczma. No i zobaczymy, o co tutaj chodzi. Ja ogólnie tak, wiecie, średnio lubię takie klimaty
Twoje umiejętności w boju są niezrównane. Powrót smoków to nie przypadek.
złodziejskie, wiecie o co mi chodzi, ale może będą jakieś ciekawe misje tutaj.
To tylko jeden ze znaków.
No i jest ta Kirawa.
Chcesz wynająć pokój, czy czegoś się napić?
No nie, mam do ciebie wiadomość.
Najpierw pokaż. Mówiłam już temu bufonowi, że nie zapłacę wam ani jednej monety.
To nie była prośba.
Rozejrzyj się. Ledwie udaje mi się utrzymać tę norę. Wszystkiemu winna jest wojna.
Nie no, walczyć z nią chyba nie będziemy, no kurde. Mam dość marnowania czasu na rozmowy z tobą.
To świetnie. I przekaz. Nie dostaniecie ode mnie ani jednego septima.
Odłóżcie naczynia wypełnione ohydną cieczą i przyjmijcie do serc nauki pokornej służki Kin.
Nigdy. A teraz wynocha z mojej gospody.
Serio?
Nie, nie, Maramalu. Kazałam ci się wynieść.
Z pewnością się zgodzimy, że należy tym ludziom uświadomić, jakiego chaosu są źródłem.
Nie zapłacę ani monety.
No i co teraz? No, teoretycznie mamy z nim pomówić, jeśli by były jakieś problemy.
Dość Marama.
Ale dobra, no chociażby, nie wiem,
Mówi się o dziwnych zdarzeniach na...
spróbujmy z kolejną osobą.
Mówię ci, nie dało się tego nie usłyszeć.
Co cię dziś interesuje?
Mam wiadomość od Brynjolfa.
Wyjdzie.
Co?
Te historie o wilkołakach to prawda.
A, należysz do nich. Więc Brynjolf nawet nie raczy pojawić się osobiście? Co to za wiadomość? Nie przestraszą mnie groźby i wymachiwanie pięściami.
No dobra.
Wy tylko gadacie. Wszyscy o tym wiedzą. Zapłacić wam za ochronę? Przecież nawet nie potraficie ochronić samych siebie! Nie oszukuj się. Wkrótce uciekniecie z pękniny. Ja też. Mam mnóstwo pracy, więc lepiej odejdź.
Dobra, powiem wam, że coś słabo te długi odbieram jak na razie. Naprawdę poszedłbym do tego Brynjolfa i zobaczył, jakie wskazówki może on mi da. Bo obstawiam, że tu wszędzie tak będzie, w sensie, że wiecie, z kim nie pogadam, to on mnie wygoni. Tylko szczerze mówiąc, ja nie pamiętam, jak tam się idzie w ogóle. Wiem, że to się schodziło jakoś na dół. Do kanałów, pod ziemi, coś w tym stylu, ale kurde, gdzie to dokładnie było, no ale dobra, zejdźmy sobie tutaj i zobaczymy. Z tego co pamiętam, to jest daleko dość, że się tak, wiecie, łaziło trochę po tych... No są szczurze nory, no to tam mniej więcej tutaj. Wyszczerbiona bania. No i nie wiem, czy tam jakieś kurde jest, wiecie, takie szybsze przejście. Pewnie jest, tylko że no już nie pamiętam, gdzie to było. No ale dobra, no to przejdziemy sobie chyba tak standardowo po prostu. Tam mam jakiś wskaźnik, no spoko. Już łaziliśmy tutaj. Wiadomo, ale kurde, no nie mam pojęcia. Wchodzę w pułapki wszystkie, kurde.
Aha. No spoko, że sobie w kółko chodzę, no nie? Mapka. Może się przydać mapka, no nie? A tutaj jest wyszczerbiona bania. No dobra, no to podążajmy w ten sposób. No to chyba... Nie, no tutaj normalnie. Teraz... Tak, tylko że ja w sumie znowu idę tak samo jak wtedy. A jest, dobra, no czyli przeszedłem tutaj obok. Dobra, to już będę... Chyba będę wiedział, jak tutaj dojść. Spoko, pogadamy sobie z tym Brynjolfem, czy jak on się tam nazywa. I zobaczymy, czy on da mi jakąś, wiecie, podpowiedź, bo to kurde... Tak troszeczkę bez sensu to wygląda. Który to był? <clears throat> Jest.
Masz już coś dla nas?
Aha. Opowiesz mi o Heldze.
Helga jest oddaną wyznawczynią Dibelli i ślepo wpatruje się w posążek bogini, który trzyma w spalni. Użyj go przeciwko niej, a na pewno się złamie.
To się herbatki troszeczkę napiłem. O, no i dobra. To dużo, dużo nam pomaga.
Trudno o bardziej upartego faceta. Kluczem jest ta paskudna krasnoludzka urna, którą trzyma w sklepie. Rozwal ją na kawałki, to inaczej zaśpiewa. Kirawa jest uparta, ale porozmawiaj z Talen J w gospodzie pod pszczelim żądłem i zobacz, czy uda ci się coś z niego wyciągnąć. Są w zażyłych stosunkach, jeśli rozumiesz, co mam na myśli.
No okej, no to pomaga nam bardzo dużo, bo teraz wiadomo po prostu, co można zrobić.
Będę czekać.
Nie wiem, obstawiam, że jakoś dało się z nimi walczyć, ale kurde, no strażnicy by się na mnie rzucili, nie wiadomo, co by się tam działo, więc to taka słaba opcja trochę była, no nie? Dobra, tego teraz trzeba wrócić. No, na pewno nie tu. Którędy ja tutaj szedłem na początku? Czekajcie. No tutaj jest wyjście niby. No niby jest, tylko że to jest chyba na górze, no nie? Czy tędy da się jakoś na górę wejść? No tylko że nie tu.
Bo znowu chodzę w kółko. Ile razy ja się pogubię tutaj, to nie mam pojęcia. Nie pamiętam naprawdę, jak się tutaj chodziło po tym wszystkim. No tutaj nic nie zrobię. Ja muszę się dostać tam na górę jakoś tak jak tu szliśmy, no bo ja przecież tędy przyszedłem. Jak ja tam do cholery na górę wszedłem? Znaczy no, jak wszedłem, no. Znaczy jak tam wejść teraz, w tym momencie. Aha, dobra, to ma sens. Znowu w sumie przyszedłem obok tego. No dobra, ale teraz już będę wiedział, co zrobić. Mamy jakiś posążek ukraść, pogadać coś
Nie jestem miłośniczką słońca, ale byłoby ono lepsze od tego.
z kimś tam i rozwalić jakąś urnę. No okej.
Wyglądasz na kogoś, kto nie pogardziłby odrobiną alkoholu. Co powiesz na trochę taniego miodu?
No to powiedzmy, że najpierw chodźmy sobie do tej karczmy. Karczma no to jest raczej zawsze otwarta, więc spoko.
Moje umiejętności w boju są niezrównane. Masz szczęście.
Talen yeah.
Bo można je wynająć.
Tak? Z czym masz problem?
Znaczy no, obstawiam, że to również będzie jakiś Argonianin.
Tak? Z czym masz problem?
Może gdzieś na górze. No, on chyba gdzieś tutaj jest. A śpi sobie.
Czego chcesz?
Ale dobra. Nie wiem, jak poznaliście się.
Spotkałem ją, gdy przybłąkałem się do pękniny kilka lat temu. Kocham ją od tamtej pory. Właściwie myślę o poproszeniu jej o rękę. Na czarnych mokradłach tradycja nakazuje, by dać brance unikatowy pierścionek zaręczynowy, który będzie reprezentował. Mam już złotą obrączkę, ale potrzebuję jeszcze trzech nieskazitelnych ametystów do wprawienia. Miałem nadzieję, że wyjdziesz z tą propozycją.
Powiedzmy.
Sądziłem, że nie na miejscu będzie, jeśli poproszę cię o taką przysługę.
Mamy je, z tego co pamiętam, to mamy w domu tego bardzo dużo.
Dziękuję. Biorąc pod uwagę pogłoski o tym, jak cienko przędzie gildia, stała się stanowczo zbyt śmiała. Nie jestem głupcem. Ostatnia rzecz, jakiej bym chciał, to wojna z twoją... Posłuchaj, mówię ci to tylko dlatego, że Kirawa ma jakąś rodzinę, która żyje na farmie w Morrowind. Jeśli wspomnisz o tym, że wiesz, może cię posłucha. Tylko proszę, nie krzywdź nikogo. Nie zniósłbym tej myśli.
No dobra, czyli To jest prawdopodobnie koniec, w sumie dość łatwe to, jeśli to zadziała, że jej powiem, że wiem o jej rodzinie. Ale zobaczymy.
Wybacz mi, ale mam inne sprawy na głowie.
Z czym masz problem?
Nie dam żadnych pieniędzy ani tobie, nie, i nigdy tego nie zrobię. A teraz wynoś się z mojej gospody.
No, może trzeba mi odwiedzić to gospodarstwo w Morrowind.
A skąd niby możesz wiedzieć o... Proszę, moi bliscy zbyt wiele dla mnie znaczą. W porządku, proszę. Odnieś to Brynjolfowi i powiedz mu, że nie będzie mieć już ze mną problemów.
A Brynjolf, dobra. Ile stówkę była tutaj winna? No spoko, no to idziemy do kolejnego. Teraz, gdy już mamy jakieś tam, wiecie, wskazówki, co, jak ich przekonać, no to już, no, jest lepiej. Tak to nie wiem, czy w ogóle się tą misję da przejść inaczej. Tak więc idziemy sobie teraz do tego handlarza. No i tutaj u niego miałem tą urnę rozwalić.
Nie! Nie mogę zapłacić! Nie mogę!
Zapłać im.
O.
Nie! Ta urna była bezcenna!
Mam rozbić coś jeszcze?
Dobrze, rozumiem. Od teraz będę płacił na czas. Tylko już niczego nie niszcz. Masz, weź swoje
No dobra, czyli tutaj też
Mój mąż
Zostaw mnie w
spoko
mnie w
spokoju.
poszło, bez żadnego problemu. No tam troszeczkę przerwałem, ale dobra, dostałem tą stówkę, spoko. No i teraz idziemy jeszcze do ostatniego dłużnika. U niej musimy jej zabrać jakiś tam posążek Dibelli. I wtedy powinna się zgodzić.
W czym mogę pomóc?
No dobra.
To ty. Proszę, nie rób mi krzywdy.
Więc mam wyrzucić ten posąg do studni?
Panią Dibellę? Nie, proszę.
Kolejny trup do kolekcji.
Nie mogę. Rozumiem. Masz. Weź swoje złoto i popłać się.
<laughs> Ja pierdzielę. Porąbane te misje są naprawdę. <laughs> No dobra, no to wracamy sobie. Nie wiem, czy gdzieś tędy mogę tutaj wejść. Ja się tak zastanawiam, czy da się jakoś lepiej. W sensie, żeby tak nie łazić non-stop przez te szczurze nory. Tylko czy da się, wiecie, tak bezpośrednio wejść do tej wyszczerbionej bani, ale z tego, co mi pokazuje tutaj wskaźnik, no to niestety nie.
Piękne błyskotki, klejnoty, tutaj.
No dobra, czyli misja wykonana, no <laughs> powiem, że taka dość średnia, śmieszne to dość było. No ale dobra, no niech będzie, zobaczymy, czy dostaniemy coś ciekawego za to. Mam nadzieję, że teraz trafię już normalnie. Nie będę się pieprzył, wiecie, godzinę. Dobra, no to było tutaj. Tylko że ja tam omijałem to zejście po prostu. Jeszcze nie tutaj.
To było chyba jeszcze kawałek dalej. Czy nie? Zaraz znowu będę w kółko chodził. Nie, dobra. No ciekawe, czy tam Gildia Złodziei ma jakieś fajne misje. No mam nadzieję, że tak.
Czyli robota Dobra robota. Najwyraźniej jestem ci coś winny. Proszę, sądzę, że ci się przydadzą.
No spoko, czy... A nie. Złoto usunięto, nie dodano. No ale tam jakieś miksturki dostaliśmy. Dobra, myślę, że w tym momencie zakończymy sobie ten odcinek.
Będę tu czekać, aż skończysz.
Oczywiście w kolejnym i ogólnie w kolejnych odcinkach raczej będziemy się właśnie Gildią Złodziei zajmować i będziemy sobie robić kolejne questy od nich. Tak więc oczywiście zapraszam Was do kolejnych filmów. Do usłyszenia. Cześć.